Kiedy pierwszy raz poszłam do radia, byłam na czwartym roku studiów. Coś mi się nie udało, poniosłam jakąś porażkę na uczelni i pomyślałam sobie, że muszę zrobić coś fajnego. Coś, co zadziwi mnie samą. Ponieważ okna mojego akademika wychodziły na rozgłośnię radiową, a miałam tam znajomych, którzy byli praktykantami w radiu, pomyślałam sobie, że zajdę i spróbuję. Oczywiście to nie było tak, że każdy, kto zaszedł z ulicy, otrzymywał w radiu pracę. Ale miałam szczęście i trafiłam na rozmowę z prezesem rozgłośni, który po tej rozmowie uznał, że mogę przyjść do tak zwanego newsroomu, czyli miejsca, w którym przygotowuje się wiadomości, i spróbować. Oczywiście jako praktykant, albo nawet mniej niż praktykant, bo nie otrzymałam ani żadnej umowy, ani pensji, ani żadnych konkretnych zadań. Miałam tylko prawo przychodzić i przyglądać się, jak pracują dziennikarze. Jedyne, co dostałam, to imienną przepustkę na teren rozgłośni, także strażnicy wiedzieli, że można mnie wpuścić do rozgłośni o każdej porze dnia i nocy, no bo radio pracuje przecież 24 godziny na dobę. No i tak to się zaczęło. Poszłam do newsroomu, zobaczyłam, jak się przygotowuje dziennik co godzina na antenę radiową. Zaczynałam od przysłowiowego parzenia herbaty, przynieś, podaj, pozamiataj. To były jeszcze czasy, kiedy komputery dopiero wchodziły do rozgłośni, a więc na przykład informacje czytane przez speakerów były przepisywane przez panie maszynistki na maszynie. Po jakimś czasie koledzy dziennikarze, ludzie w wieku moich rodziców, no takich jak nas, chmary praktykantów, zaczęli wykorzystywać do pisania informacji, przepisywania jakichś drobnych przysług dziennikarskich. W ten sposób trzeba się było uczyć zawodu. Pamiętam, że ogromnym przeżyciem był moment, kiedy po raz pierwszy poszłam, żeby powiedzieć coś na żywo na antenie radiowej. Od momentu, kiedy rozmawiałam z panem prezesem, do momentu, kiedy usiadłam za szybą i zobaczyłam przed oczyma czerwoną lampkę, minęło kilka miesięcy. To nie było tak prosto, że od razu natychmiast do radia, do prowadzenia audycji. Natomiast jeden ze starszych panów, bardzo życzliwy, pan Marek Liberacki, powiedział w końcu, no to chodź mała, dam ci przeczytać pogodę. No i to było wydarzenie po prostu niesamowite. Oczywiście pogodę czytało się z kartki, prognoza nie była jakoś specjalnie skomplikowana, a kiedy wyszliśmy ze studia radiowego, pan Marek powiedział, no tylko trochę ci się trzęsły kolana.
Następnym razem, po jakimś tygodniu czy dwóch, zaprosił mnie do swojej audycji, żebym mu tam coś króciutko naczytała, już nawet nie pamiętam, co to też było na żywo, ale ponieważ była to już dłuższa całość, mogłam to zrobić na antenie pod swoim nazwiskiem. No i pan Marek doradził mi, żebym najpierw siedząc w studiu radiowym napisała sobie na kartce, jak się nazywam. To oczywiście żartobliwe było z jego strony, ale dopiero potem zdałam sobie sprawę z tego, że miał rację, bo w momencie, kiedy się siedzi ze słuchawkami na uszach, przed sobą ma się szklaną, dużą szybę, za nią siedzi realizator, przed mówiącym speakerem jest potężny zegar liczący każdą sekundę, no i ogromne mikrofony, które wychwytują każdy oddech. Okazuje się, że człowiek może zapomnieć nawet, jak się nazywa. Pierwszy wywiad. Właściwie nie pamiętam chyba pierwszego wywiadu. Pamiętam natomiast jedną z pierwszych sytuacji, kiedy ręce drżały mi tak bardzo, że pan doktor na jakimś sympozjum w klinice dziecięcej, z którym miałam nagrać rozmowę, był dla mnie tak wielkim autorytetem, jakiś starszy pan, ogromna sława naukowa, miałam z nim porozmawiać i z wrażenia nie wcisnęłam nagraj. I oczywiście porozmawialiśmy, ale kiedy wróciłam do radia, okazało się, że na taśmie jest pusto. Więc rozpacz czarna, bo przecież nie pójdę jeszcze raz do tego pana profesora powiedzieć mu, że proszę pana, ja zapomniałam nacisnąć guziczek w magnetofonie. Ale pamiętam znakomicie do dziś, jest to jedna z najpiękniejszych rzeczy, jaka się w moim życiu zdarzyła. Rozmowy z różnymi ludźmi, których miałam szczęście przez kilka lat pracy w radiu poznać, z którymi robiłam reportaże, wywiady, spotkania. Wiele z tych osób dzisiaj już odeszło, więc to też ma taki dodatkowy walor wspomnień. Ale przede wszystkim byli to ludzie, którzy mnie, bardzo młodą wówczas dziewczynę, ukształtowali w pewien sposób, bo byli to ludzie albo znani, sławni, ale nie zawsze. Czasem także moi rozmówcy to mieszkańcy Ełku, Olecka, Gołdapi, Suwałk, jakichś okolicznych wsi, którzy doświadczyli w życiu czegoś fascynującego, byli wyjątkowi i potrafili o tym pięknie opowiadać. Więc było też tak, że przyjeżdżałam do domu ze studiów na święta i zamiast pomagać prać i sprzątać, jechałam z magnetofonem do profesora Strumiłły, do Maćkowej Rudy i opowiadał mi o tym, jak w dzieciństwie spędzał Wigilię. Było też tak, że w ważnych sytuacjach dzwoniłam do domu i mówiłam, że niestety nie mogę przyjechać, bo mój rozmówca przełożył termin wywiadu.
Pamiętam też taki sylwester w moim życiu, kiedy montowałam bardzo ważną dla mnie audycję, która miała się ukazać na antenie w Nowy Rok. Jakieś kłopoty techniczne się tam zaczęły wydarzać. I mój świeżo poślubiony mąż siedział w domu i czekał na mnie ubrany w garnitur, a ja co pół godziny dzwoniłam, obiecywałam, że już niedługo przyjadę z radia i już zaraz pójdziemy na bal. A zdążyłam na ten bal niedużo przed północą. Z jakiego spotkania jestem najbardziej dumna? Chyba ze spotkania z panią Anną Dymną. Była to niezapomniana dla mnie rozmowa podczas kręcenia serialu Siedlisko. Zostałam wpuszczona na plan filmowy, mogłam rozmawiać z Leonardem Pietraszakiem, z Pawłem Nelongiem, ale najpiękniejszą i najdłuższą rozmowę przeprowadziłam z Anną Dymną. Siedziałyśmy na drewnianym pomoście nad jeziorem w czasie przerwy dla ekipy filmowej. Ona jadła obiad z jednorazowych talerzyków i rozmawiała ze mną, moczyłyśmy nogi w jeziorze. Był upalny lipiec i to było jedno z tych spotkań, które zostaje na całe życie.
Jest u Kieślowskiego taka scena, kiedy mężczyzna pyta dziewczynę, jaka jest, i ona zamiast mu odpowiedzieć, wysypuje mu zawartość swojej torebki. Czy o pani można by się dowiedzieć, jaka pani jest, gdyby przejrzeć pani drobiazgi?
Nigdy w życiu nikt nie zagląda do mojej torebki, bo byłam tak wychowana, że jak mamusia mówiła, Małgosiu, bo do mnie mówiła Małgosiu, przynieś zegareczek, mamusi jest w torebce, to się przynosiło całą torebkę, nawet jak ona była bardzo ciężka. Nie wolno było nigdy do cudzej torebki zaglądnąć, bo to jest pewna intymność. I ja tej intymności bardzo strzegę i mój syn nigdy w życiu mi do torebki nie popatrzył, dlatego że my tak mało mamy intymności, że musimy mieć takie swoje rejony. I to jest moja torebka. Natomiast po drobiazgach, które mnie otaczają w domu, na pewno można by mnie było poznać, bo to bardzo dużo mówi o człowieku. W ogóle moje mieszkanie, to miejsce, gdzie ja jestem, bardzo dużo o mnie mówi.
Oprócz Anny Dymnej rozmowa z panią Wiesławą Czapińską na temat Poli Negri. Od tego momentu rozpoczęło się moje zainteresowanie tą gwiazdą filmową, ale ja też w radiu prowadziłam magazyn filmowy, taką audycję raz w tygodniu na żywo. Czasem prowadziłam ją sama, czasem z kolegą, zapraszaliśmy tam gości. Mieliśmy konkurs dla słuchaczy, taki z nagrodami, można było wygrać bilety do kina albo jakieś gadżety filmowe. Zapraszaliśmy czasem aktorów, jeśli była taka możliwość. No i Przy tej okazji udało mi się poznać dziennikarkę filmową Wiesławę Czapińską, która jest autorką książki na temat Poli Negri. I ta książka o Poli Negri, a potem rozmowa z panią Czapińską o tej gwieździe filmowej, narzeczonej Rudolfa Valentino i Charlie'ego Chaplina, największej z polskich aktorek, która zrobiła ogromną karierę na świecie, a dzisiaj jest zapomnianą osobą, wywarła na mnie wielkie wrażenie i tę audycję naprawdę wspominam najpiękniej, ponieważ zaangażowany był do jej realizacji cały sztab techników, aktorów, którzy czytali fragmenty książki. No to był już rodzaj słuchowiska ogromne, jak na moje możliwości, przecież jeszcze nie zawodowej dziennikarki, ponad półgodzinna audycja, zresztą bardzo piękna. Mam takie <laughs> wrażenie do dziś, że to największe moje radiowe dzieło.
To w prasie międzywojennej pisano o jej romansie, była rzeczywiście narzeczoną Charlie'ego Chaplina. Są takie dwie śmieszne relacje. Jest jedna jego relacja, druga jej relacja. On w swojej biografii pisze, jak to ona za nim biegała i chciała, a on nie chciał. Trudno go pojąć, bo ona była sławna, piękna, bogata, więc nie wiadomo, czegoś tak wypiera. Natomiast ona pisze, to było zupełnie odwrotnie. To on urządzał serenady pod jej oknami, przynosił w gazetę zawinięte brylanty w prezencie, mimo że skąpy przecież był przeokropnie, z czym słynął w Hollywood z tego skąpstwa swojego. Natomiast najlepsze świadectwo temu, że byli narzeczeństwem, że się kochali, daje Ryszard Prudzyński w swojej książce, który opisuje, że przecież on bywał na planie,
Tak, czasem były to rozmowy bardzo osobiste, bardzo intymne, takie, w których pojawiało się wzruszenie zarówno moje, jak i mojego interlokutora. Pamiętam takie spotkanie z panem, o którym nie wiem, czy w tej chwili jeszcze żyje, ale był już w bardzo podeszłym wieku, z panem, który doświadczył zagłady Żydów tu w naszych okolicach, w Sejnach, i opowiadał o tym w sposób bardzo ciekawy i przejmujący.
Na tych rysunkach wszystkie twarze są smutne albo co najmniej zamyślone.
Tak, chodziło mi po prostu o pokazanie tego wszystkiego, co jest dramatem ludzkim,
Pan bardzo precyzyjnie zapamiętał ich twarze, gesty, miny.
bo dobrze ich znałem. Pamiętam ich rysy, gesty, miny, typy. To mi się jakoś dziwnie utrwaliło. I teraz, kiedy na przykład zamknę oczy, Zacznę sobie wyobrażać te twarze. Te twarze stają jak żywe, to jakby mi pozowali po prostu, dosłownie. Ja się nie przechwalam, ale od rysowania żydowskiej twarzy to jestem specjalistą. Po prostu specjalistą. Oni coś mieli w swoich rysach i to właśnie trzeba umieć zobaczyć.
Pamiętam oczywiście też jakieś absolutne zmęczenie, dzikie przygody. Na przykład kiedy relacjonowaliśmy na żywo drugą, jaka miała miejsce w Polsce, Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. To był cały dzień łączeń na żywo, takich krótkich wejść nazywanych przez radiowców szpilkami, a więc taka szpilka trwa na antenie minutę, dwie. Łapie się tam w tłumie uczestników imprezy dwie, trzy osoby, z którymi się umawia przed wejściem na antenę, że tu zaraz mikrofony. W jednym uchu, w jednej słuchawce słyszy się głos realizatora ze studia w rozgłośni, w drugiej słuchawce słyszy się to, co ja i mój rozmówca mówi do mikrofonu. No i odpowiedzi pytanych przypadkowo osób bywają różne, szczególnie śmiesznie jest, kiedy pyta się o cokolwiek dzieci. Pamiętam tę Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy jako taki szaleńczy absolutnie dzień, gdzie jeździliśmy po całym mieście, we wszystkie miejsca w Białymstoku, gdzie odbywały się jakiekolwiek imprezy i nie tylko dlatego, ale między innymi dlatego Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy to takie wydarzenie, do którego mam wielki sentyment. Nie mniejszym sentymentem darzę przystanki Olecko, bo od początku ich istnienia relacjonowałam je na antenie, na żywo, do późnych godzin rannych, często o 6 rano trzeba było wejść na antenę i zapowiedzieć, co będzie się działo kolejnego dnia. A więc praca dziennikarza, reportera to ciągła pogoń za czasem, to brak życia prywatnego, to bardzo często nieprzewidziane sytuacje, taka umiejętność panowania nad własnymi emocjami, walka ze zmęczeniem, ale to także wielka frajda, szczęście, jak mówiłam, możliwość poznania wspaniałych ludzi, znakomitych przyjaciół, możliwość wejścia w takie miejsca, w które publiczność nie wejdzie, jak na przykład podczas premiery Jamesa Bonda z Piercem Brosnanem i Izabelą Scorupco. To takie tak wspomnienie high life'u, kiedy byłam na konferencji prasowej zamkniętej dla prasy i robiłam wywiad z Izabelą Scorupco w hotelu Bristol w Warszawie. A więc różne te doświadczenia, różne wspomnienia po paru latach, które minęły od tamtych wydarzeń, zostały tylko dobre. Czy marzę o powrocie do radia? Czasami tak. Na pewno chciałabym jeszcze kiedyś usiąść w studiu, podnieść rękę w górę, zasygnalizować realizatorowi, że jestem gotowa i powiedzieć coś do mikrofonu. Może kiedyś mi się uda.
Z Katarzyną Kamińską rozmawiała Barbara Kamińska.